Trenerze, mecz w sobotę, teraz mecz w środę. Jak się przygotowuje w tak krótkim czasie do, do bardzo ważnego spotkania?
No, jesteśmy przygotowani do tego, bo w tamtym sezonie już my mieliśmy taki terminarz i chłopacy też wiedzą już, jak to wygląda, bo w tamtym sezonie to było dla nas coś nowego, a w tym sezonie to już jesteśmy gotowi na to. Po meczu z Piotrkowem mieli chwilę odpoczynku i od dzisiaj już przygotowanie nie mamy za dużo, ale najważniejsze, że wszyscy zdrowi i gotowi do gry. Mamy dwa treningi takiego mocnego przygotowania pod mecz z Gdańskiem i w środę gramy.
Rafał, narzucaliście trochę e, tych bramek w sobotę.
Tak, tak, no zgadza się, takie mecze na pewno budują, bo gdzieś nie mogliśmy złapać swojego rytmu od początku sezonu, ta gra w ataku nie wyglądała tak, jakbyśmy chcieli, no a w ostatnim meczu na szczęście już gdzieś, ta, gdzieś ten atak się zazębiał i, i już to wyglądało na pewno przyjemniej dla oka.
Takie mecze, tak jak powiedziałeś, budują, ale też pewno e, łatwiej się pracuje, trenuje przed kolejnymi meczami, a tych przed wami sporo w, w październiku.
E, tak, tak, zgadza się, natomiast też trzeba, trzeba utrzymać koncentrację, żeby gdzieś nie zapomnieć, że, że każdy mecz jest na pewno ciężki i żeby gdzieś e, nie zgubić tej, tego skupienia, które musi być w każdym meczu.
To zwycięstwo bardzo wysokie w sobotę nad Piotrkowianinem pewno takich troszeczkę skrzydeł dodało do, dodało do tych treningów przed tym ważnym meczem w Gdańsku.
Zawsze takie wygrane budują, ale z jednej strony, ale z drugiej strony, żeby nie było hura optymizmu chłopaków, że wygrali taką ilością, i, a Piotrków wcześniej zremisował z Gdańskiem, przegrał tylko po karnych i teraz będzie łatwe, wysokie, wysoka wygrana w Gdańsku. Zawsze grało się tam bardzo ciężko, jest taki nieprzewidywalny zespół. Zmienił się u nich rok w tamtym sezonie trener, i inaczej grają, inaczej podchodzą i będzie naprawdę ciężki mecz. I przestrzegamy chłopaków przed lekceważeniem, żeby nie było tego, że po jednym dobrym meczu, który był w sobotę, że no koniec, teraz wszyscy położą się przed nami. Nie, muszą po prostu udowadniać z meczu na mecz. Jeżeli będą grali w Gdańsku tak samo jak grali w domu w sobotę, to jesteśmy spokojni, ale do tego musimy ich doprowadzić i jeżeli ktoś ma w głowie te lekceważenie i lata gdzieś tam w niebie, to musimy go opuścić na ziemię i wybić to z głowy.
Tak, tak, no na pewno gdzieś będziemy musieli na pewno od początku być skupieni i, i gdzieś nie zgubić tej koncentracji, bo, bo to będzie tak samo, myślę, że dużo cięższy mecz niż, niż ten ostatni w domu.
Czy wszyscy zawodnicy po meczu są zdrowi, sprawni na, do kolejnego spotkania?
Tak, tym bardziej w tym meczu akurat oczywiście, że ciężko pracowaliśmy, tylko Zagrali, jeżeli tak policzyć, tam tylko skrzydłowi cały mecz bez przerwy, a reszta chłopaków oni zmieniali się, jeżeli tam trzydzieści pięć, maksymalnie czterdzieści minut zagrali, to też jest i na tyle dobrze, że możemy rotować składem. Cieszy to, że wszyscy zdrowi, zdolni do gry i mówię, rozkładamy tak siły, żeby po prostu trzymać ten temp w meczu, czy to w ataku, czy w obronie, bo mamy ludzi dla tego i próbujemy to robić i żeby to wyglądało jak najlepiej.